Czy żyje się po to, by robić interesy? Wielu ludzi za cel życia uważa zrobienie dobrego interesu. Dobrego to znaczy tyle nagromadzić dla siebie, żeby już niczego nie brakowało. Ale to nie jest dobry interes, bo jak wcześniej mówiłem, wszystko trzeba na tej ziemi zostawić, gdyż kresem ziemskiej pielgrzymki jest śmierć. Zrobienie najlepszego interesu to dostanie się do nieba, bo tam ma się wszystko i to na całą wieczność. Tam wszystkie pragnienia serca są zaspokojone, tam już nie ma żadnego bólu i żadnych rozterek. Ojciec Pio, myśląc o śmierci, tak wyraził prawdę o niebie, bo dla niego śmierci już nie było. O, jakże piękny będzie ów dzień, ach, jakże wspaniały będzie widok wówczas, gdy zamykać się będą oczy ciała, a otworzą się duchowe i zobaczymy boskiego oblubieńca. O, jakże będziemy szczęśliwi! Śmierć, widzę to w sposób jasny, jest rzeczywistością pełną żywotności. Wówczas serce stanie się wolne i szerokie jak morze, dręczące myśli, boleśnie dotykające troski, znużenia naszego życia i wszystkie rozczarowania, upokorzenia, przykrości i cierpienia znikną w jednym momencie, jakby za dotknięciem czarodziejskiej różdżki i więcej ich już nawet nie wspomnimy. Wszystkie biznesy świata są niczym w porównaniu z niebem, a niebo można zdobyć miłością i miłosierdziem świadczonym ludziom na ziemi. Ten biznesmen robi najlepszy interes na ziemi, gdy dzieli się tym, co ma z biednymi tego świata, bo w ten sposób sam zarabia na niebo. Już Seneka zauważył, że bogactwo u mądrego pozostaje na służbie, u głupiego przy władzy. Warto więc dzielić się nawet czymś małym, gdyż tylko to, co damy innym, obróci się w prawdziwe złoto, które odnajdziemy w niebie. Pewien hinduski bogacz umarł i nagle ku swemu zadowoleniu obudził się w raju. Suto zastawiony stół wyglądał obiecująco i cieszył nie tylko oko. Nic dziwnego, że bogacz zapytał o warunki uczestnictwa w tej uczcie. To wszystko kosztuje niewiele, jedną rupię, odpowiedział anioł. Ucieszył się z tego bogacz, miał bowiem jeszcze w oczach swoje nieprzebrane ziemskie dobra.
Kiedy chciał wręczyć należność, powiedziano do niego: niewiele na ziemi się nauczyłeś. U nas ważne są tylko te pieniądze, które podarowałeś innym. Posmutniał bogacz, gdyż uprzytomnił sobie, że nigdy nic nikomu nie ofiarował. Czy człowiek żyje po to, aby większość czasu spędzać przed telewizorem, komputerem czy na stadionie? Wielu ludzi marnuje tyle drogocennego czasu, bo zamiast coś dobrego czynić, wolą często zajmować się czymś, co i tak nie daje ani pokoju serca, ani szczęścia. Bóg nie zabrania nikomu oglądania programów telewizyjnych, słuchania muzyki, gier komputerowych czy pójścia na mecz. Ale nie może to być sposób na życie, gdyż zmarnowany czas już się nie wróci. Ktoś może pracować na komputerze i dobrze, ale trzeba też wiedzieć, że mimo wszystko komputer nie jest zdrowy dla żadnego człowieka. Wielu młodych poświęca wiele czasu na gry, a przecież tak często one nie uczą niczego dobrego i zamiast odpoczynku człowiek rozstraja swój system nerwowy, podobnie gdy ogląda różne filmy o przemocy, zabijaniu. Później tak łatwo jest reagować podobnie w życiu, gdy przesiąknie się takimi treściami, a to następuje systematycznie i powoli. I cóż z tego, że obejrzało się tyle filmów? Czy jest się przez to mądrzejszym i lepszym? Owszem, są też wartościowe dzieła, ale ile ich jest na tę masę zła, śmieci, brudu i odpadków, którymi ludzie się karmią na co dzień. A dzieje się to też za podpuszczeniem szatana. Jak ktoś może być zdrowy, gdy karmi swoją duszę i umysł czymś takim? Przecież ta trucizna to chwasty tego świata. Jeśli ktoś najadłby się chwastów, to czy nie dostanie rozstroju żołądkowego? Podobnie rozstraja się mózg tych, którzy karmią się tylko czymś takim. I nic dziwnego, że ktoś o kimś mówi, chyba mu się mózg zlasował. Chrystus zasiewa dobro, a szatan zło. O tym czytamy w Ewangelii. Posłuchajmy. Królestwo niebieskie podobne jest do człowieka, który posiał dobre nasienie na swojej roli. Lecz gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel, nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże wyrosło i wypuściło kłosy, wtedy pojawił się i chwast.
Słudzy gospodarza przyszli, zapytali go: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swej roli? Skąd więc wziął się na niej chwast? Odpowiedział im: Nieprzyjazny człowiek to sprawił. Rzekli mu słudzy: Chcesz więc, żebyśmy poszli i zebrali go? A on im odrzekł: Nie, byście zbierając chwast, nie wyrwali razem z nim i pszenicy. Pozwólcie obojgu róść aż do żniwa, a w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie najpierw chwast i powiążcie go w snopki na spalenie, pszenicę zaś zwieźcie do mego spichlerza. Przystąpili do niego uczniowie i prosili go: wyjaśnij nam przypowieść o chwaście. On odpowiedział: Tym, który sieje dobre nasienie, jest Syn Człowieczy. Tak o sobie mówił Jezus Chrystus. Rolą jest świat. Dobrym nasieniem są synowie królestwa, chwastem zaś synowie złego. Nieprzyjacielem, który posiał chwast, jest diabeł. Żniwem jest koniec świata, a żeńcami są aniołowie. Jak więc zbiera się chwast i spala w ogniu, tak będzie przy końcu świata. Syn Człowieczy pośle aniołów swoich. Ci zbiorą z jego królestwa wszystkie zgorszenia i tych, którzy dopuszczają się nieprawości, i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Wtedy sprawiedliwi jaśnieć będą jak słońce w królestwie Ojca swego. Kto ma uszy, niechaj słucha.